Jaka klucha! <laughs> Ale ten gołąb jest wielkości kury, bez kitu. Czy ja już wspominałam, że Auckland nas nie rozpieszcza pogodą? <laughs> Zaraz wyszukam w internecie, co to jest. Patrzcie, tu jest, są korzenie i sięgają mi tak ponad kolano. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka M P Vlog. Witam się z wami dzisiaj z Auckland i to stąd będziecie mogli oglądać ostatniego vloga z Nowej Zelandii. I przyznam szczerze, że już troszkę smuteczek, że niedługo wracamy, a z drugiej strony już zmęczenie daje się we znaki. Także w tym vlogu wybierzemy się nie tylko na zwiedzenie Auckland, bo niestety pogoda na to troszeczkę nie pozwala, ale też na zwiedzenie okolic. No i dzisiaj mamy w planie coś ekstra. Mamy tutaj na wejściu taką uroczą rzeźbę kiwi i zobaczcie, ma nawet serduszko na pupie. A jeżeli jesteśmy w temacie kiwi, to zapraszam Was teraz do miejsca, gdzie takie żywe, prawdziwe kiwi, nie owoc, tylko zwierzątko, ptaka można zobaczyć, bo wczoraj w drodze do Auckland takie miejsce odwiedziliśmy. No to idziemy zobaczyć kiwi. Mam nadzieję, że się uda. Najpierw trzeba się odkazić. Dostaliśmy taki plan zwiedzania. Tutaj mamy informację, gdzie są kiwi. Ta część jest w ogóle teraz zamknięta. No długa historia. W każdym razie kiwi są tylko w jednym miejscu, gdzie jest ciemno, bo one, one są generalnie stworzonkami nocnymi. I nie można tam nagrywać, więc nie mogłam wam nic nagrać. Trzeba po cichutku wejść. Naprawdę mega ciężko jest je wypatrzeć, bo one wyglądają po prostu, zresztą są szare, a że tam też jest ciemno, to wiecie. Ale udało nam się wypatrzeć dwa kiwi, także mega się cieszę. No takie kurki przeurocze, jeden był większy, drugi mniejszy. Chodziły sobie, dziobały coś i tam przebiegały czasem, także mega, mega się cieszę, że udało się zobaczyć kiwi. Kiwi Night Zone. A tu widzę, że jest jeszcze jeden jakiś, więc zaraz zobaczymy. Ale cel osiągnięty. Dodam jeszcze, że to nie jest jakiś zoo czy coś takiego, tylko to jest jedno z tych miejsc, w których oni trzymają te kiwi, próbują je rozmnażać, ponieważ oni chcą je przywrócić naturze, żeby ich było w naturze więcej, bo teraz jest ich bardzo, bardzo mało. Więc one mają jak najbardziej zbliżone do naturalnych warunki. Nie można właśnie do nich podejść, nie można robić im zdjęć, nie można też, nie wiem, tam hałasować i tak dalej, żeby te kiwi się czuły jak najlepiej. Jest pokazane, jak te złe zwierzaki je tutaj atakują, jak wyjadają ich jajka. Ach, straszne.
Jaka klucha! Mamy tutaj też inne zwierzątka, jak widzicie. To są zwierzęta e, częściowo, które są jakieś zagrożone albo coś. Tutaj macie wszystkie informacje. E, one występują tylko w konkretnych miejscach, na przykład na jakichś wyspach, gdzieś tutaj. Także sobie podglądamy, co tutaj jest. Ta jaszczurka w ogóle do nas wyszła, jak nas zobaczyła, więc bardzo takie towarzyskie stworzonko. Proszę Państwa, gekon z Auckland, a nawet dwa. Widzicie, jeden na liściu, drugi pod liściem. Mega urocze. Jeden, dwa i trzy. Trzy gekony. W ogóle chyba nie mówiłam Wam wcześniej, ale to, co często widzimy tutaj w Nowej Zelandii, to są Dixonie i to są takie, takie paprocie. I naprawdę one są przepiękne, totalnie je uwielbiam i bardzo, bardzo e, mi się podobają. Byliśmy w kolejnym punkcie tutaj e, i widzieliśmy takiego kiwi, który po prostu był okrągły jak, jak, jak kuleczka. I był dosłownie metr, nawet nie, pół metra od nas. Za szybą oczywiście, ale to było mega urocze. Część jest niestety zamknięta i w tej części budują coś, w czym będę mogła żyć Keę. Kea to jest w ogóle bardzo, bardzo ciekawa papuga, dlatego że to jest niesamowicie mądre stworzenie. Naprawdę ona potrafi tak kombinować. Widzieliśmy filmik, na którym specjalnie przykładała, specjalnie przykładała pomarańczowe pachołki na jezdnię, żeby samochody się zatrzymywały, żeby potem y, żebrać od nich jedzenie. <laughs> Wyobraźcie sobie. Także Kea jest naprawdę mądra, jest dość małą papugą, żyjącą tutaj właśnie w Alpach w Nowej Zelandii. Także bardzo fajny, wyjątkowy ptak. No niestety nam nie udało się jej zobaczyć. Jest Kea. Co prawda chowa się przed nami, ale nie mam wątpliwości, że to jest właśnie ta mądra, piękna papuga. No szkoda, że tak daleko, ale chociaż tak udało mi się wam pokazać. Pani do nich weszła, chyba jakieś jedzonko zaraz wejdzie, bo krzyczą jak szalone. Wszystkie zaczęły się zrywać i po prostu idą w stronę pani. Ja wiem, że to wygląda dla was jak zwykły gołąb, ale ten gołąb jest wielkości kury bez kitu. Po prostu jest ogromny. Słyszycie to? Chyba się kłócą.
Te piękności, które mi tak ładnie pozują, to są kakariki. Ogólnie jesteśmy w takiej kopule, można powiedzieć, w której te zwierzaki są. No i możecie tutaj zobaczyć właśnie nowozelandzkiego gołębia, który w ogóle wygląda jak kura, jest ogromny. Są kakariki bardzo fajne. Gdzieś podobno jest kiwi, ale nie widzieliśmy jeszcze tutaj w tym miejscu. No i tu macie inne zwierzaki. Także naprawdę sporo tego jest. No, z jednej strony szkoda, że są takie zasłonięte, a z drugiej strony widzę, że oni dbają, bo bardzo pilnują tego, żeby, wiecie, yy, tutaj wszystko się odbywało jakby naturalnie, a żeby ludzie mieli jak najmniejszy kontakt z tymi zwierzakami. To jest spoko. Zapraszam na room tour naszego pokoju w Auckland. To już ostatni hotel, jaki wam pokażę podczas tej podróży. Po prawej stronie od wejścia jest łazienka. I łazienka jest bardzo fajna, nowoczesna. Tu mamy duże lustra, mamy oczywiście prysznic, ale pokażę wam coś śmiesznego, bo jak przejdę do pokoju i zrobię tak, <laughs> to mam łazienkę i mogę nawet umyć ręce. Więc taka ciekawostka. E, tutaj mamy oczywiście taki malutki barek, jest kaweczka, z której z przyjemnością za chwilę skorzystam. Jest telewizor, duże, wygodne łóżko, kanapa, no i miał być widok na wodę. Czy jest? Jest widok na wodę! Także bardzo się cieszę, widok mamy naprawdę super. No i co? Zaczynamy przygodę w Auckland. W cenie tego hotelu mamy bardzo dużo rzeczy, między innymi parking, co nie jest takie oczywiste, bo on sam sobie był dosyć drogi. I jeszcze nie dość, że parking jest w ale, więc pan nam przywiózł samochodzik, to jeszcze dostaliśmy od razu wodę, więc naprawdę super. Oprócz tego mamy jeszcze drinka powitalnego, butelkę szampana albo butelkę wina między szesnastą a osiemnastą z jakąś deską lokalnego jedzenia wliczoną w cenę. Późny check-out, bo do godziny dwunastej w południe, także naprawdę jestem zaskoczona, dlatego że my nie spodziewaliśmy się, aż te rzeczy będzie w cenie. Cenowo też nie wyszło źle, no i nie będę wam mówić cen, dlatego że to też zależy od tego, w jakim terminie wynajmujecie sobie pokój, szukacie i tak dalej. Naszym pierwszym punktem w okolicy Auckland jest Piha Beach. Nie wiem, czy tak się to czyta, ale to jest miejsce, które poleciła nam Kamila. Jeżeli to ogląda, to ją serdecznie pozdrawiam. Oraz które widzieliśmy w filmie na Expedii. Więc idziemy teraz na spacer na plażę. Ja już z daleka widziałam, że wygląda pięknie. E, tutaj możecie trochę informacji również e, zobaczyć. Także musimy być uważni, bo są tutaj duże fale. Ale też e, czytałam, że tutaj dużo e, przyjeżdża właśnie mm, surferów, więc te duże fale no, mają sens.
Trochę Szwajcarii w Auckland. Zapraszam Was teraz na wieczorny spacer, a to jest hotel, w którym się zatrzymujemy. Czy ja już wspominałam, że Auckland nas nie rozpieszcza pogodą? <laughs> Cały czas pogoda jest taka sobie, ale nie poddajemy się, idziemy właśnie na prom gdzieś tutaj i ruszamy gdzieś tam na zwiedzanie. Chcemy kupić bilet na prom, tutaj bardzo blisko do Devonport, tak naprawdę dziesięć minut się płynie. I chodzimy od punktu do punktu, dlatego że tutaj jest ta, ta firma, tutaj jest ta firma, ta nie obsługuje tego, to bilet mamy kupić tutaj. Pani mówiła chyba w środku, więc jak się przyzwyczai do takiej Szwajcarii, gdzie wszystko mamy w jednym miejscu, to <laughs> można się nieźle nachodzić. Ale wiem, że w Polsce to działa niestety podobnie. trzydzieści dwa dolary łącznie, szesnaście na osobę. Także jak widzicie, nie jest tanio, za przepłynięcie się dziesięć minut. Bilet oczywiście w dwie strony, więc możemy wrócić również promem. I promy do Devonport są co trzydzieści minut. Tam podobno jest jakaś bardzo ładna plaża. Nie wiem, czy dzisiaj będzie taka ładna, bo jak widzicie jest ciemno, szaro i ponuro, ale no ja jestem nastawiona pozytywnie, więc jedziemy. Idę podejrzeć, co mają w automatach, bo nie wiem, czy wiecie, ale w szwajcarskich automatach możecie kupić nawet test ciążowy. <laughs> Tutaj jest jedzenie, z tego co widzę, także jak widzicie jakieś tam napoje, e, jakieś liquid breakfast, tutaj widzę jakieś takie mleczne coś. No i oczywiście Sprite, Coca-Colę. Także coś tam można kupić, ale nie za wiele. Ja się cały czas trochę nie mogę dzisiaj obudzić. Generalnie powiem wam szczerze, że już jednak to zmęczenie mocno daje się we znaki. Patrzę w dół, bo gołębie tutaj chodzą i próbują coś podjadać pod naszymi nogami, bo wszędzie jakieś okruchy są. Wczoraj było bardzo tłoczno w, w Auckland. Mogliście troszeczkę pewnie to widzieć, bo coś tam wam opowiadałam. Dzisiaj już jest troszeczkę luźniej, no bo jednak jest poniedziałek, dużo osób po prostu jest w pracy. Czekamy teraz na ten prom i przyznam wam szczerze, że ten dzisiejszy dzień to już jest taki dzień troszeczkę, no, przedwyjazdowy, bo jutro mamy dzień ostatni, jutro już lecimy, ale lecimy wieczorem, więc prócz dzisiejszego dnia, który jeszcze planujemy na maksa wykorzystać, jutro też mam nadzieję, że coś w Auckland uda się zobaczyć, no i że ta pogoda wreszcie się poprawi, bo ja wiem, że narzekam na pogodę, ale większość tego wyjazdu mieliśmy super pogodę, a dzisiaj po prostu jest szaro i pada.
Jesteśmy na plaży, którą widzieliśmy na filmie Expedii i jestem przekonana, że kiedy jest słoneczny dzień, to jest wspaniałe miejsce, bo naprawdę jest żółty piasek, a tutaj nie wszędzie jest żółty piasek, to wcześniej mieliśmy jakiś czarny albo taki w ogóle szary. Tutaj jest żółty piasek, jest bardzo blisko centrum, więc naprawdę no super opcja. Tam nie, nie będziecie pewnie widzieć, ale tam są takie piękne wiktoriańskie domki, no klimat super. <laughs> Co prawda, jak widzicie, nam się pogoda cały czas nie chce poprawić, ale i tak taki spacer przy tej plaży jest bardzo, bardzo przyjemny. Mało ludzi, także korzystamy. W okolicy jest dużo fajnych miejsc, w których można zjeść coś dobrego, także myślę, że zabiorę Was na lunch. Ten vlog z Auckland będzie taki trochę już e, chaotyczny może, będzie trochę więcej jedzonka i tak dalej, ale no po prostu korzystamy z tego, co mamy dostępne, kiedy e, inne rzeczy, które chcieliśmy zrobić, dostępne aktualnie nie są. Ale jest fajnie. Teraz się tak przyjrzałam i to nie jest tylko piękny, jasny piasek. Ten jasny piasek to jest chyba wina tych muszli, bo to wszystko, co widzicie tutaj, to są muszle. Także naprawdę, no, powiem wam, ciekawe, ciekawe. Dawno nie byliśmy w mieście i żeby było tak spokojnie jednocześnie, <laughs> jak tutaj. Teraz jest spokojnie, ale wyobrażam sobie, że kiedy jest słoneczny dzień, tutaj są tłumy. No bo zobaczcie, są tutaj takie duże drzewa, które dają sporo cienia i akurat tam, gdzie ten cień powinien padać, jakby to było słońce, to są takie wysiedziane placki, więc wnioskuję, że po prostu dużo ludzi przychodzi tutaj właśnie się porelaksować w wolnym czasie. Nie mam pojęcia, co to za drzewo, Ale jest ekstra, zobaczcie, jakie ma straszne korzenie, możemy podejść trochę bliżej. Tutaj są jego owoce wszędzie, ale ja nie mam pojęcia, co to jest za owoc, o takie coś. Zaraz wyszukam w internecie, co to jest. Według internetu to jest jakaś figa. Więc nigdy nie widziałam takiego drzewa figowego. No po prostu to jest kosmos, jakie to jest wielkie. Super, mega mi się podoba. Patrzcie, tu jest, są korzenie i sięgają mi tak ponad kolano. Nie obawiajcie się, nie wyjdzie nam z tego vlog dla dendrologów, ale znalazłam jeszcze jedno fajne drzewo. <laughs> Więc muszę wam je pokazać. I to drzewo akurat znam, dlatego że kiedy Paweł był kilka lat temu na Hawajach, no to właśnie takie drzewo widział i pamiętam, że bardzo mu się podobało, także dużo mi o tym drzewie opowiadał. To drzewo się nazywa Banyan Tree i to też jest figowiec. I jest ogromne. Z tyłu widzicie przyjeżdżające samochody i to drzewo wypuszcza takie korzenie. Nie wiem, jak nawet powiedzieć, bo to wychodzi z, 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 z gałęzi, ale no wygląda to obłędnie. Niestety nie mogę podejść za blisko, bo jak widzicie jest ogrodzone. Ale to drzewo wygląda jak po prostu, wiecie, czasami w filmach albo w jakichś horrorach, albo w jakichś baśniach są ludzie zaklęci w drzewa. To tak wygląda tutaj, jakby ktoś zaklął dużo ludzi w drzewa. Takie mam skojarzenie. Trafiliśmy na Q R kod, zaraz sprawdzimy, czy działa, bo ja już się nauczyłam, że to nie wszystko niestety działa, <laughs> tak jak powinno. Jeżeli działa, to super, bo można sobie spacerując zobaczyć, co jest w okolicy i co to jest i poznać historię i podoba mi się. Lubię takie rozwiązania. To jest nasza chwila prawdy. Old Albert. Moreton Bay Fig. Nie, to też jest Moreton Bay Fig. No to widzicie, rozwiązała się zagadka. To nie jest banian, tylko to jest Moreton Bay Fig, czyli dokładnie to samo drzewo, które widziałam wcześniej, które mi się podobało. Więc ono jest po prostu podobne do baniana. No ale super, że kliknęłam. Przynajmniej was nie okłamuję, tylko mamy tutaj informację. Widzę, że działają wszystkie, także wszystkie, które póki co kliknęłam. Także naprawdę spoczko, spoczko. Można się czegoś dowiedzieć. Nie biorąc lokalnego przewodnika, chociaż to nie dowiecie się tyle, co powie wam przewodnik oczywiście. Tu wiecie, bronię swojego fachu. <laughs> Ale coś tam można już sobie poczytać. Nagrywasz mnie? Aha. Robiłam właśnie zdjęcie e, naszego hotelu, dlatego że cały czas staram się dodawać wam storki na Instagram. Korzystając z okazji, zapraszam was na mojego Instagrama Agnieszka podkreślnik M P, gdzie opowiadam dużo o mojej pracy przewodnika, o organizacji wycieczek w Szwajcarii, o samej Szwajcarii, trochę o podróżach, ale jednak staram się teraz troszeczkę bardziej iść w tę stronę bardziej szwajcarską, żeby jednak podkreślać ten mój fach. E, dlatego zapraszam i wpadajcie.
Spoko ten downtown stąd widać, ale na tle innych, które widziałam, to jest dość taki malutki. Idziemy na prom. Myślę, że ciekawostką jest to, że na promach są gniazdka U S B i można się podładować. Aktualizacja pogodowa, jak widzicie, nie widać nawet już tam wody. Wszystkie promy stoją, nic nie pływa. Także no powiem wam, grubo jest, no grubo. Wybieramy się na kolację. O ironio, do miejsca z widokiem trzysta sześćdziesiąt na miasto z góry, <laughs> więc zobaczymy. Zbieramy się już powoli na tę kolację, ostatnią kolację w Nowej Zelandii i słuchajcie, pomyślałam, że to jest dobry moment do tego, żeby opowiedzieć wam trochę o tych naszych przygodach, dlatego że narzekam cały dzień na pogodę, to prawda, ale to nie jest pierwszy raz, kiedy mamy tak naprawdę dość kiepską pogodę podczas wyjazdu, dlatego że, nie wiem czy pamiętacie, w Tokio mieliśmy tajfun, w Miami mieliśmy burzę tropikalną i była fatalna pogoda przez absolutnie cały nasz pobyt. Paweł mi jeszcze przypomniał, że mieliśmy załamanie pogody w Teksasie, w Austin, w Houston. No pogoda jest różna, nie? To też nie ma co narzekać. Na to, ile podróżujemy, to dziwię się, że częściej nie mamy złej pogody. Ogólnie jest dobrze, także nie narzekamy, spokojnie, jest dobrze, wszystko jest pięknie. Jutro wracamy do Polski najpierw, a potem dopiero do Szwajcarii. Um, także nastrajam się pozytywnie przed tymi lotami, które łącznie zajmą nam chyba ze dwie doby. Co chwilę przypominamy sobie kolejne fatalne miejsca z pogodą. No i właśnie jeszcze nam się przypomniała Hania. Nie wiem, czy pamiętacie, może widzieliście vlogi, jak byliśmy na Krecie. To właśnie tam było napisane, że tam w ogóle są trzy czy cztery dni złe, deszczowe w miesiącu, w którym lecieliśmy. Finalnie my trafiliśmy wszystkie te dni w Hani właśnie. <laughs> Ale było chociaż ciepło, więc generalnie było całkiem spoko, jak dobrze pamiętam. Taka zgarbiona do Was to jestem, bo postawiłam sobie Was na e, półeczce, żeby mi było wygodniej do Was pogadać. Słuchajcie, jest winda, która ma szklaną podłogę i jedziemy na pięćdziesiąte drugie piętro do restauracji Orbit.
Close your eyes, hear the voice within calling. This heavy load got under your skin. All in, you got the Knuckles holding on to tight, keeping your feelings bottled up inside. Heading for a collision in the night. To really live, you gotta die. Breathe in, breathe out. Hey, come, come, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors.
Spacerujemy sobie w okolicy hotelu i jak widzicie, mamy hotel w naprawdę rewelacyjnej lokalizacji. I myślę, że możemy go śmiało polecić, jeżeli będziecie się do Auckland wybierać. Cenowo nie było tak źle, więc ogólnie no naprawdę spoko. Jedyny minus, były dzisiaj protesty i one się działy centralnie pod hotelem, więc w ciągu dnia straciliśmy no prawie godzinę na jeżdżenie w kółko, żeby jakoś do hotelu się po prostu dostać, bo niestety, ale nie dało się do niego podjechać. Długo zastanawiałam się, jak się z Wami w tym odcinku pożegnać. O dziwo, nie nagrałam pożegnania, ale to chyba dlatego, że byłam już bardzo zmęczona. To była najdłuższa podróż w naszym życiu i powrót z Nowej Zelandii był bardzo przygodowy. Lecieliśmy przez Chiny, także dużo się działo. Ale chciałabym na koniec tej serii podziękować tym, którzy z nami byli. Fakt faktem nie oglądało tej serii dużo osób, ale ja bardzo się cieszę, że zrobiłam te filmy, bo będę miała wspaniałą pamiątkę i z przyjemnością wrócę do tych filmów, żeby je obejrzeć jeszcze raz, żeby przeżyć te emocje jeszcze raz, żeby jeszcze raz być na Milford Sound, żeby jeszcze raz zobaczyć Rotoruę, czy wybrać się do Queenstown. Był to wyjazd z całą pewnością, który zapamiętamy na bardzo długo. Także dziękuję, że byliście razem z nami i już niebawem zapraszam Was na kolejne nasze przygody. Trzymajcie się, cześć!